Cześć, wiesz, że kamień to bardzo poważna sprawa?
Mówisz o kamieniu na nerkach?
Nie, na jakich nerkach? Mówię o kamieniu w naszych czajnikach, ekspresach do kawy, zlewach, brodzikach, a także w zmywarkach, również tych używanych w gastronomii.
No tak, kamień może być niebezpieczny dla urządzeń i zdrowia.
No.
No ale my tu gadu gadu, lepiej zrób jakąś kawę i zjemy ciasto.
Jasne, właśnie zagotowała mi się woda.
To była woda? Co tak gulgotało?
No właśnie, nie wiem, jakieś dziwne dźwięki wydawał ten czajnik.
Wow.
Wow!
Ciasto pewnie też masz z kamienia. Wiesz co, lepiej chodźmy do kawiarni.
Nie, zaczekaj! Użyjemy profesjonalnego odkamieniacza Clinex Destoner.
A jak się go używa?
Bardzo prosto. Sposób użycia podany jest tu. Preparat ten odkamienia i nabłyszcza za jednym razem i nie powoduje uszkodzeń mytych powierzchni.
No ale dlaczego doprowadziłaś czajnik do takiego stanu?
Ten czajnik jest tylko dla celów demonstracyjnych. Nigdy nie dopuszczam do takiego stanu swoich urządzeń. I ty też dbaj o swoje urządzenia. W końcu wydałeś na nie sporo pieniędzy. Niech służą ci jak najdłużej.
A zaoszczędzone w ten sposób pieniądze możesz zainwestować w kamienie, ale te szlachetne.
No właśnie. W takie? No może trochę przesadziłam.
Powiedz jeszcze tylko, gdzie można kupić Clinex Destoner.
Clinex Destoner oraz inne profesjonalne środki czystości możesz kupić w sklepie na stronie w w w kropka a b s myślnik clinex kropka p l. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia!